Dzień dobry, witam Was dzisiaj na mapie Tunezja i jadę bitwę o asysty. Takie mam zadanie do zrobienia. I jak widać, nie będzie to Tygrys, tym razem padło na pojazd z wyższych BR-ów, jest to Oipl 74. Tak sobie czytam tą nazwę, nie wiem czy poprawnie. No i jest to lajcik włoski z kołowiec z BR-em 7.4 albo 7.0, nie pamiętam, w każdym razie no padło na niego. Jest to pierwszy pojazd, który wybieram do gry z tym BR-em i z tym w tej nacji. Nie idzie mi za dobrze gra Oiblem. Nie pasują mi kołowce i to jeszcze lighty. No ale zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo nie mam żadnych takich wymagań w tej bitwie, żeby robić fragi. No te asysty wystarczy, że zrobię sobie krytyka i ktoś go dokończy. W tym właśnie jest problem, żeby ktoś chciał kończyć te pojazdy. Na razie mamy przejęte 3 punkty, jeden z nich przejąłem ja i czekam na czerwonych. Tutaj ten przejazd od ich respa do punktu A dla mnie jest szansą. Jest w końcu lepsze podświetlenie na ISie i wpadło trafienie. Tam był uszkodzony zamek, więc jest duża szansa, że wpadnie za tego ISa asysta, a tych właśnie potrzebuję. Jeszcze raz bym mu strzelił, tylko o właśnie. Pierwsza asysta zrobiona, czekam na następne podświetlenia. Nie jest tu leopard, ale przestrzału na niego nie ma. Na tej ścieżce od respa do punktu A jest coraz mniej czerwonych. Trafienie bez żadnych uszkodzeń. No i po tym trafieniu gajdziny asysty nie zaliczyły. Czerwoni, jeżeli tam są, to są tak pochowani, że nic więcej nie zrobię. Dlatego uciekam z punktu B i jadę w stronę morza, tam do miasta. Widać dwa podświetlenia.
Potencjalnie dla mnie dwie szanse na asystę. No już tylko jedna szansa. Wyrzucam artylerię, może chociaż w ten sposób uda się zaznaczyć pojazd do mojego zadania. Gorzej, że nie ma żadnego z naszych w tej chwili przy punkcie C i nawet jeżeli się uda porobić te trafienia, to nic z tego nie będzie, dopóki ktoś przeciwnika nie wykończy. Tuż obok mnie w tej chwili pokazało się podświetlenie T54. Trochę za późno się zorientowałem, żeby obracać wieżę w jego stronę. Zdążył się schować za kamieniem. Na tym przejeździe tam teraz pokazują się czerwoni, ale trafienie krytyczne w T54. Teciak zatrzymany, jeszcze uszkodzony zamek działa. Dalekie podświetlenie na T55. No niestety, ale tam wpadł frag. Wolałbym, żeby to jednak było tylko krytyczne i tylko jakieś uszkodzenia, bo cały czas poluje na te swoje asysty. Teciak, który tam dostał krytykiem, cały czas się naprawia, a tutaj jest Leopard 1. Weszło krytyczne z podpaleniem. Jeszcze jeden strzał, następne uszkodzenia. Jeszcze raz. No i starczy. Leopard naprawił się na tyle, żeby się schować. Tracimy punkt B, na którym przed chwilą byłem, więc trzeba by się zainteresować tym, co się dzieje na punkcie C. Nie widać tam żadnych czerwonych, więc jest szansa na łatwe przejęcie tego kapa. Wjeżdżam na punkt. Zaczynam go przejmować, ale ograniczę się tylko do zbicia. Stan równowagi w bitwie mi odpowiada. Im dłużej bitwa będzie trwała, tym większa szansa na robienie tych moich asyst. Za tą bramą jest podświetlenie na pelotce.
No i wyjeżdżam do niej, mam ją tyłem ustawioną, strzał za krytyczne uszkodzenia, poprawka w wieżę, tu wpadła asysta za Leoparda. Na dystansie jest jeden z czerwonych, weszło trafienie, ale za to trafienie, nawet jeżeli zginie kolega, to i tak nie będzie asysty. Raczej będę chciał się tutaj pobawić z tą pelotką. Nasi zostali w mieście. Jeszcze raz strzał na dystans, tym razem już bez trafienia. Nasi zostali w mieście i tej pelotki tutaj nie do końca ma kto upolować. No, wpadła asysta za T54. No, cały czas strzelam do kolegi, tak żeby mu wielkiej krzywdy nie zrobić. Jeszcze strzał w gąsienicę, no i pechowo dla mnie kolega się naprawił na tyle, że zaczął do mnie strzelać, ale drużynowy dokończył pelotkę, wpadła asysta. Odzyskaliśmy punkt B, ale straciliśmy punkt A i tracimy też punkt C, dlatego wracam do miasta. Tam na górce jest ciężki czołg, od respa się gramoli w naszą stronę tutaj. No a ja mam nadzieję jeszcze strzelić do tego ciężaru, który jest w mieście na punkcie. Są tam nasi przy nim. Mam nadzieję zdążyć, żeby sobie jeszcze jedną asystę strzelić. A czasu nie mam zbyt dużo, bo bitwa się za chwilę skończy. No i w ostatnim momencie tutaj drużynowi załatwili sprawę. Nie zdążyłem upolować asysty. Za to zaliczyło mi następny punkt przejęty. Już jest seria zrobiona, dodatkowe punkty. No i za chwilę będzie koniec bitwy, a przede mną jest ciężar, mouse. No to była tylko formalność. Mogłem to pograć troszkę inaczej, ale wybrałem tak i tak się bitwa skończyła. Z mojej strony to wszystko. Tylko 4 asysty zrobione, ale zaliczone zadanie i to jest najważniejsze. Chcieliście nowego bitwy z nowszym pojazdem, no to macie. Mam nadzieję, że sama rozgrywka się podobała, bo wynik za dobry nie jest. Z mojej strony to wszystko. Cześć.